Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na wystawie Hommage à Józef Chrobak wokół pamięci Grupy Krakowskiej w Galerii Piekary. Dziś chciałabym krótko przybliżyć Państwu okres metaforyczny w twórczości Tadeusza Kantora. Okres ten nie trwał długo, od końca lat czterdziestych dwudziestego wieku do połowy lat pięćdziesiątych i był owocem wyjazdu Kantora do Paryża. Miał on tam styczność z surrealizmem, w szczególności z twórczością Roberto Matty, która stała się dla niego inspiracją. Odwiedził również Pałac Odkryć, gdzie zobaczył mikroskopowe obrazy materii żywych i martwych, między innymi komórek, genów czy metali. W tym okresie zauważyć możemy u niego skłonność do deformacji i negacji ludzkiej postaci, która zaczyna bardziej przypominać schematy naukowe czy stelaże maszyn. Koncepcja natury w zrozumieniu nauk ścisłych stała się dla niego swego rodzaju koncepcją rzeczywistości. Uznał on swoją pozycję jako naukowego laika i nie podchodził do odkryć naukowych w sposób chłodny, starał się przedstawić zmienność i ruchliwość życia, a także natłok materii. Doświadczenia tego czasu sprawiły, że uznał dotychczasowe osiągnięcia artystyczne, wykorzystujące zjawiska dostrzegalne zmysłowo, za swego rodzaju już tradycję. Prace z okresu metaforycznego zostały przedstawione między innymi na pierwszej wystawie sztuki nowoczesnej, której Kantor był organizatorem i komisarzem. Na naszej wystawie zobaczyć możemy dwa obrazy pod tytułem Model oraz Wielka Pauza, a także dwa szkice z okresu metaforycznego. Serdecznie zapraszamy do odwiedzania stron internetowych Fundacji dziewięć przez jedenaście Art Space i Galerii Piekary, a także do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Dziękuję.